Rozplatamy warkocze. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny grzebień z takim szpikulcem. Będą nam potrzebne nożyczki do obcinania samych końcówek i olej kokosowy, który jest moim pomysłem na pomoc. I szczotka. Ja używam szczotki bardzo popularnej do rozczesania tych końców. Ja już część mam rozczesanych, także zaczynamy. Bierzemy sobie warkoczyk. Moje włosy są dosyć długie, więc ja obcinam sobie czasem tyle, czasem trochę mniej. Obcinamy tą końcówkę. I ja sobie pomagam takim szpikulcem z grzebyka, <laughs> który mi się złamał. Który to był ten. I z samego początku rozplatania pomagam sobie właśnie tym szpikulcem. Ale jeżeli macie paznokcie, to one się bardzo ładnie rozplatają po prostu rękoma. Rozplatamy do samego końca. Rozplatajcie sobie po bardzo małym kawałeczku, bo zobaczcie, one się będą Wam bardzo plątać, jeżeli będziecie używać i rozplatać od jakiejś tam góry. One się zakotwiczą i no, ciężko będzie. Także rozplatamy. Zobaczcie, rękoma też można. Tylko one są, można nawet sobie tak rozplatać, tylko one co jakiś czas się poplątają troszeczkę. I możemy znowu dalej jechać.
Te włosy, które mam już rozplecione, rozplatałam przez 6 godzin. Najlepiej jak rozplatacie, to rozplatać je tak, żeby one nie były też tutaj złączone, że tylko sobie tam po części przesuwacie. Dlatego, że włosy wasze też muszą wyjść, prawda? No moje są dosyć długie, więc ja no, staram się, żeby to nie było splątane, bo pozrywałabym swoje własne włosy, a na tym nie zależy. Tutaj na razie nic nie używamy, żadnych odżywek, nic. Po prostu włosy się rozplotą. Jeżeli dosyć dobrze je płukałyście z szamponu, z mycia szamponem, to się rozplotą. Ciężko, samej to ciężko trochę. Ja je rozplatam, dlatego że ja już mam bardzo duży odrost. To jest z 3 miesięcy i on jest po prostu za duży. Już zaczynają się plątać włosy, a nie chciałabym już z moich włosów zrobić dreadów, bo takie się mogą zrobić z tych końcówek, co byłoby już bardzo, bardzo ciężkie do rozplątania. I teraz mamy już końcówkę. Teraz mamy końcówkę. Tutaj to rozplatamy. Jeżeli ktoś Wam może pomóc, zobaczcie. On się ładnie rozplata, tylko trzeba cierpliwości. Zobaczcie, jak on się ładnie zsuwa. Tak? Jest warkoczyk. To były moje doczepione włosy. I teraz, gdzież to jest? To, co miałyśmy. Zobaczcie, on jest tutaj taki bardzo posklejany. Zobaczcie. Teraz to musimy ładnie rękoma zrobić. Troszeczkę to dajemy, kochani. Oil coco <laughs> na rękę. Ja to wgniatam. Mogę sobie przeciągnąć, bo to i tak jest suchy włos. I wyczesujemy po prostu. To są części z szamponu. Zobaczcie, jak on teraz ładnie, jak on zejdzie.
Tak jak długo macie warkoczyki, tak długo nie wypadały włosy, więc one wszystkie te, które Wam wypadną, one po prostu są te, które miałyby wypaść, tylko były wplecione w warkocze. Widzicie? One są tak bardzo napuszone, dlatego że one są przecież cały czas posplatane przez parę miesięcy. To jest bardzo czasochłonne. Zobaczcie. Widzicie? I jest włos rozczesany. Przy samych końcówkach, czy początku włosa, który był zaplatany, one są takie posklejane. To są resztki szamponu, który nie został dobrze wypłukany. I męczyłam się przez jakiś czas, żeby to rozpleść, ale kochane, używam oleju kokosowego. Nabieram na palec troszeczkę i wsmarowuję w tą część, gdzie jest posklejane. Gdzie jest posklejane. Można sobie przeciągnąć nawet, bo to nic nie szkodzi. To jest olej kokosowy i grzybyczkiem bardzo dobrze to schodzi. Zaraz Wam pokażę, bo ja się namęczyłam. To są z moimi włosami oczywiście. Takie kołtuniki, takie... To są resztki po prostu tego szamponu, który nie został dobrze wypłukany. I tak każdy po kolei robimy włosy. Ja używam do rozczesywania szczotki bardzo popularnej. One już jak są rozplecione, one są bardzo takie suche i bardzo ładnie rozczesać dokładnie. No i lecimy dalej. No to dobrnęłam do końca. Tak wyglądają włosy po rozplecieniu warkoczy. Co prawda sobie zostawiłam dwa warkoczyki, ale tak ma być. A reszta tak wygląda. Do zobaczenia.